Kolejna inwestycja w gminie Ostrów już za nami, tym razem sala gimnastyczna w Wysocku Wielkim. Jak przebiegała ta inwestycja?
No bez zakłóceń można powiedzieć. Trwała ponad rok. W sumie to nie tylko sala, ale nowe przedszkole, ponieważ została rozbudowana szkoła i w starej części szkoły jest trzyoddziałowe przedszkole przepiękne. Wyprowadziliśmy przedszkole z pałacu, gdzie był zabytkowy budynek, ale też niekorzystne takie zjawiska z tym związane, czyli wilgoć, ciemno, troszkę zaduchu. Trudne warunki do spełnienia dla straży pożarnej, ponieważ wiele rzeczy tam jest zabytkowych, drewnianych i udało się od września uruchomić przepiękne trzyoddziałowe przedszkole i szkoła ma też bardzo dobre warunki. Wysocko to tak wieńczy jak gdyby cykl remontów w budynkach, które przejęły stowarzyszenia, bo wszystkie te budynki były remontowane w mniejszym lub większym stopniu. Tam był najpoważniejszy remont, bo była dobudowa części szkolnej z salą gimnastyczną, a też przebudowa tej istniejącej części na warunki przedszkolne.
Jakie środki finansowe zostały przeznaczone na tą inwestycję?
To w latach dwa trzynaście dwa czternaście w sumie ponad milion złotych.
A jeśli chodzi o te szkoły prowadzone przez stowarzyszenia, jak pan ocenia ich działalność?
Bardzo wysoko oceniam ich działalność. Radzą sobie, można powiedzieć, że stale pracują nad poziomem nauczania, nad możliwością pozyskiwania dodatkowych źródeł dochodu. Jest to ważne dla mnie, żeby te szkoły istniały w tych środowiskach. Są to często duże miejscowości, gdzie te szkoły zostały zlikwidowane, ale muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z działalności stowarzyszeń.
Gmina pomaga stowarzyszeniom?
Bardzo pomaga, najwięcej to finansowo, ponieważ bon oświatowy, jaki otrzymujemy na ucznia, dla stowarzyszeń jest podniesiony o trzydzieści procent, czyli dajemy więcej środków o trzydzieści procent niż te stowarzyszenia powinny otrzymać.
Dzisiaj mamy oficjalne otwarcie rozbudowy naszego zespołu szkolno-przedszkolnego. Jesteśmy teraz nad nową częścią. Została dobudowana górna część, to są lekcyjne sale, natomiast na dole mamy dobudowaną część taką gospodarczą, kuchenną i stołówkę. Również mamy przepiękną salę gimnastyczną, która dzisiaj właściwie będzie oddana łącznie ze wszystkimi budynkami, które zostały dobudowane.